Cześć wszystkim. Dziękuję bardzo za pomoc. Wszystkie formy pomocy znajdują się w opisie. Drogi widzu, uprzejmie proszę o wcześniejsze oddanie swojego królewskiego lajka. Wasze kciuki w górę są niezbędne dla rozwoju kanału GURU.Markets. Teraz przyjrzymy się aktualnym podstawowym wskaźnikom spółki Walt Disney Co, ticker D I S. Ocena została dokonana na podstawie danych na dzień piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Walt Disney Co należy do podkategorii Creation. W ocenie bierze udział dwadzieścia dziewięć firm, jest to wynik bardzo reprezentatywny. Zacznijmy od podsumowania informacji o firmie. Jeśli chcesz, możesz się zatrzymać. Zapraszamy do uważnego zapoznania się ze wszystkimi wskaźnikami badanej spółki. Dostęp do stołu o strukturze ticker jest całkowicie bezpłatny i otwarty. Dziękujemy za ponowną wiadomość i inną pomoc, to wszystko jest dla nas bardzo ważne. Cóż, w końcu zaczynamy. Kapitalizacja rynkowa spółki Walt Disney Co wyceniony na sto osiemdziesiąt osiem i trzydzieści siedem setnych miliardów dolarów. Z kapitalizacją rynkową podkategorii wynoszącą pięćset dwadzieścia jeden miliardów dolarów. The Walt Disney Company, D I S, stanowi udział na poziomie trzydziestu sześciu i stu pięćdziesięciu sześciu tysięcznych procent, to jeden z liderów w swojej podkategorii. Kapitalizacja bilansowa firmy wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć i trzydzieści siedem setnych miliardów dolarów. A kapitalizacja podkategorii wynosi sto dwadzieścia osiem miliardów dolarów. The Walt Disney Company, D I S, stanowi siedemdziesiąt siedem i pięćdziesiąt jeden setnych procent udziału. Porównując zajmowane udziały giełdowe i kapitalizację bilansową, widzimy, co następuje. Zajęty udział The Walt Disney Company, D I S, w podkategorii przy ocenie wartości rynkowej wynosi trzydzieści sześć i sto pięćdziesiąt sześć tysięcznych procent. Kapitalizacja bilansowa wynosi siedemdziesiąt siedem i pięćdziesiąt jeden setnych procent. Oznacza to sto czternaście procent wzrost udziału w kapitalizacji rynkowej. Ocena udziału spółki w rynku i kapitalizacji bilansowej podkategorii.
Dobrze, jeden punkt. Całkowita ocena firmy Walt Disney Co zostaną zaprezentowane na samym końcu recenzji. Proszę obejrzeć logikę analizy do końca. Zobowiązania finansowe organizacji wynoszą czterdzieści sześć i siedemset trzy tysięczne miliardów dolarów. Zobowiązania finansowe do kapitalizacji księgowej stanowią czterdzieści siedem procent kapitału spółki. Ocena na podstawie poziomu zadłużenia spółki, dobra, jeden pakt. Saldo ceny akcji spółki do zysku sto dwanaście. Ze średnią w podkategorii osiemdziesiąt dziewięć i pięć dziesiątych, czyli o dwadzieścia procent wyższą od średniej w podkategorii. Ocena giełdowej wartości spółki do jej zysku w porównaniu z podkategorią. Źle, minus jeden punkt. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt pięć milionów dolarów. Przyszłe zyski za następne dwanaście miesięcy szacuje się wstępnie na trzy tysiące sto sześć milionów U S D, czyli o osiemdziesiąt trzy i dwie dziesiąte procent więcej niż obecnie. Ocena przewidywanych przyszłych wskaźników zysków na tle spółek z podkategorii. Dobrze, jeden punkt. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi dwa i jedna dziesiątą. Średnia w podkategorii wynosi trzy i dwie dziesiąte i jest o trzydzieści cztery procent niższa niż w podkategorii. Ocena kursu giełdy do jej wskaźnika przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek w podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset sześćdziesiąt milionów dolarów. Oczekuje się, że przyszłe przychody na nadchodzące dwanaście miesięcy wyniosą sto sześćdziesiąt dwa tysiące osiemset dwadzieścia milionów U S D. I to o osiemdziesiąt trzy procent więcej niż obecnie. Ocena szacunkowych przyszłych wolumenów sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Dobrze, jeden punkt. Marża na sprzedaży wynosi jeden i dziewięć dziesiątych procent, przy średniej w podkategorii trzy i sześć dziesiątych procent. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi jeden i siedem dziesiątych procent. Ocena marginalności na tle wskaźników firm z podkategorii, tolerowana, zero pakt.
Udział spółki pod względem liczby pracowników w podziale na podkategorie wynosi sześćdziesiąt cztery i dziewięćset trzydzieści pięć tysięcznych procent, czyli o osiemdziesiąt procent więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. I odzwierciedla to rozbieżność pomiędzy aktualną wartością giełdową spółki The Walt Disney Company, D I S, prawdopodobnie w kierunku niedoszacowania. Kwota kapitału rynkowego na każdego pracownika organizacji wynosi osiemset trzydzieści siedem tysięcy dolarów. Natomiast w podkategorii znajduje się tysiąc pięćset cztery tysiące dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami organizacji wynosi czterdzieści cztery i trzy dziesiąte procent. Oszacowanie wysokości kapitału przypadającego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Zysk firmy na jednego pracownika wynosi siedem i pięć dziesiątych tysiąca dolarów. Średnia dla podkategorii to szesnaście i osiem dziesiątych tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi pięćdziesiąt pięć procent. Oszacowanie zysku przypadającego na pojedynczego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Znośny, zero punktów. Sprzedaż na indywidualnego pracownika firmy wynosi trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. W podkategorii znajduje się czterysta sześćdziesiąt trzy tysiące dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi siedemnaście procent. Oszacowanie przychodu na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny, zero punktów. Akcje krótkie odpowiadały jeden i jedna dziesiąta procent, przy średniej dla podkategorii pięć i dwie dziesiąte procent. Jest to wskaźnik krótkiego ściśnięcia. Wskaźnik R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom czterdzieści trzy procent Walt Disney Co. Dla podkategorii poziom ten wynosi około czterdzieści osiem procent. Technicznie rzecz biorąc, akcje podkategorii są wyceniane mniej więcej tak samo jak akcje spółki The Walt Disney Company, D I S. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki The Walt Disney Company, D I S, i podkategorii firm. Widzimy, że w ciągu dwunastu miesięcy akcje spółki Walt Disney Co wykazało zmianę o trzynaście i osiem dziesiątych procent. Wobec zmian cen w podkategorii minus sześć i sześć dziesiątych procent. Nie mówi to nic jasno, ale trzeba o tym pamiętać.
Ogólny wynik to cztery na dziesięć punktów. Średnia ocen dla podkategorii jeden i siedem dziesiątych punktu. Jeśli spojrzeć szerzej, ogólnie na cały rynek amerykański, widzimy, że średni wynik dla giełdy w sumie wynosi zero i cztery dziesiąte punktu. Wobec wyniku czterech punktów dla Walt Disney Co. Przejdźmy do tabeli zamówień, która jest dostępna dla wszystkich, link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte przez system informatyczny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W oparciu o wycenę akcji The Walt Disney Company, D I S. System informacyjny i referencyjny GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Nie otwieraj transakcji z powodu The Walt Disney Company, D I S, nie jest to firma niedoceniana w tej podkategorii. Bardzo dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i korzystanie z systemu informacyjnego firmy GURU.Markets. Naprawdę jesteście najfajniejszą publicznością na całej planecie.